Siemano.
Siemano, kolano.
W kolejnym filmie będziemy, będzie nowa seria. Teraz rozpoczynamy nową serię, czyli
Ja też
Nowa seria
Szalony Szpital.
nagrywam.
psychiatry.
Więc psychiatryczny i normalny. Więc przechodzimy do oglądania.
Tak.
Ej, chyba ktoś dzwoni. No, halo, to numer sto dwanaście.
No, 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 halo, halo.
Halo? Pani Magda, pani Ka- Kasia.
Proszę przyjechać. Proszę, proszę przyjechać na ulicę Grażyńskiego.
Dobra, ja, jedziemy już. Grażyńskiego pięć?
Tak.
Dobra, to jedziemy. Ja prowadzę. Dobra, jedziemy. Grażyńskiego. Dido, dido.
Potrącony.
Gdzie to jest?
Tutaj!
Widzę. Już jadę karetką. Co ja ślepa jestem, nawet jak mam okulary?
Ała.
Już jesteśmy. Już jesteśmy. Nosimy go na nos. Trzeba,
Boli.
trzeba odjechać tym autem. Spróbuję go odsunąć.
Nie.
Dobra, weź go na nosze moje. Nie ty!
Nie da! Nie da się.
O nie. O, mam, mam go. Napiszę.
Ała.
Nie, ale...
Ała. Chyba krew mi leci.
Czekajcie.
Leci. Leci.
No, nie mogę go wziąć! Ej, ty go weź! <laughs> Bo ja nie mogę.
Dobra, już leżę, okej?
Ej, ty z nim siedź, dobra? Siadaj!
Nie ma mnie!
Siadaj! Siadaj!
Już, już, już.
Siadaj do niego, żeby ktoś był z nim.
Okej.
A drzwi otwarte? O, dobra.
Jedziemy. Dobrze, że mamy blisko. Dobra, tym autem się zajmie straż pożarna czy coś.
Proszę nie umierać.
To trochę boli, chyba będę miał skręconą nogę.
Dziękuję. Czekajcie, bo jem watę cukrową.
Nie, pani ma wszystko skręcone.
Ała.
Robiłam, robiłam prześwietlenie i ma wszystko pan złamane.
Aucie? O nie, on wypadł z karetki.
Halo, panie! Proszę nie umierać.
Szybko! Na salę operacyjną.
Na operacyjną oszalałaś?
No rentgen może.
Na rentgen.
Na X-ray.
Proszę pana!
Na X-ray.
Ej, co, co ja tak latam dziwnie?
Nie wiem. Ja będę sprawdzać tu, a ty sprawdź na wyświetlenia.
Ja taka... Co to jest?
Co to?
Co to?
Jeszcze.
O, panie. Złamana ko- mózg.
Jeszcze raz.
Złamana głowa. Jeszcze raz.
Jeszcze proszę się chwilę nie ruszać.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Musimy cię przebrać.
Złamana noga.
Au.
Złamana noga i czaszka.
Tak.
I skręcona czaszka.
Miałem koszulkę Roblox.
Dobra. Tu będzie jego sala, po środku.
Czemu o tym gadasz akurat na odcinku?
Dobra, nie
Bo siada.
A, zaraz padam! Padam!
Ała.
No leż tam pan.
No nie.
Dam panu tutaj ubrania. Niech pan się przebierze.
Niech się... Zaraz pan pójdzie na operacyjną.
To my wyjdziemy i nie będziemy patrzeć.
Dobra.
Ja będę patrzeć.
Nie!
Żartuję!
No już gotowe.
Proszę chwilę jeszcze poleżeć i się przygotować.
O!
Słuchaj,
Wdech.
On ma zapalenie płuc.
ty też myślisz o tym samym, co ja?
Wdech.
Tak, myślę o tym samym, co ja.
Robimy to samo, co z wszystkimi pacjentami.
Wdech.
Tak.
I wydech.
T, P, Przebierzemy się za psychopanki.
Coś się dzieje?
No żyję.
Czemu pan tak krzyczy?
Nie.
Jedziemy. Chce pan znieczulenie?
Jedziemy.
No chyba chcę. Szybko.
Ma pan znieczulenie, to jedziemy.
O Jezu, niech pan nie marudzi.
Już ma pan znieczulenie.
Dziękuję.
Powinien, on już powinien spać.
No to ty na to mały.
Powinien już spać.
Dobra, i teraz robimy swoje.
Popiszemy się szefowi.
Tak.
Trzeba mu podłączyć kroplówkę.
Tak, żeby nie... Okej, zasłoniłam tutaj, żeby nikt nas nie widział.
Kroplówka.
Czekaj. Odsuń się. No i tutaj i dam jeszcze apteczkę na ziemi. Dam jeszcze apteczkę, żebyśmy miały.
Tak. Dobra. I teraz trzeba
My robimy to, co trzeba.
szybko zrobić U S G. Robimy U S G.
U S G.
U S G. Robimy U S G.
Robimy go, musimy oczyścić ranę.
Tak. Oczyszczamy ranę płucową.
Oczyszczamy ranę, tylko żeby to, ale jest taki problem, że jak to trafi mu do oczu, mu do oczu, no to on się obudzi.
Więc powoli. Ja na niego będę tak, ten, żeby mu nie wpadło.
Czekaj, założę mu maskę tlenową.
Tak.
O, ja nawet wiem, jak to zrobić.
Założymy mu maskę tleno-, tlenową.
Maska tlenowa.
<laughs>
Maska tlenowa. Maska tlenowa.
Muhahaha.
Dobra, maska tlenowa założona.
Ale wy musicie pisać, bo ja też nagrywam. Wy musicie pisać.
No wiem.
Hmm.
Dobra, gotowa?
I teraz mi wygra...
Gotowa na nasz główny popis?
Tak.
Ty bierz młotek, ja biorę klucz pneumatyczny.
A, co wy robicie?
No i szybko, znieczulenie, znieczulenie, znieczulenie.
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi.
Trzeba mu naprawić tę nogę. Założymy mu tu ortezę.
Tak.
Co wy robicie? Co wy robicie?
Znieczulenie szybko!
Znieczulenie, znieczulenie. Znieczulenie na trzy godziny.
Tak.
Wiesz, co mu przy okazji włożymy?
A?
Tak.
Włożymy mu jedną z tych tabletek, a te tabletki to są G P S-y. Żeby zawsze, żeby zawsze, żebyśmy zawsze wiedzieli, gdzie on jest.
Czekaj, i jeszcze mu włożymy o takie coś.
I zaraz będzie wyleczony. O nie, zostały tylko dwie godziny do znieczulenia. Poczekaj, ja wiem.
W nogę wkładam G P S.
G P S.
Podłącz się do cztery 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 pięć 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 osiem siedem osiem.
Mm.
Połączę, połączono?
Widać?
Tak, widać.
Dobra, to zaszywamy.
Zaszywaj szybko.
Dobra, gotowe.
Znieczulenie już powinno przestać działać.
Ty go weź, ty go weź. Gośka, ty go weź.
Gośka!
Hmm.
Gośka samośka.
Dali, chodź tu.
Jedziemy.
<laughs> Jedziemy. Ja nie mogę sterować.
Szybko!
Szybko tutaj, szybko!
On jeszcze śpi, więc podłączymy go do machin.
Okej. Tak, już połączyłaś go prawie?
A połączyłaś go z G P S-em?
Tak, połączyłam. Mi pokazuje, że jest w szpitalu.
Dobra, tutaj podłączę te kabelki i będzie wszystko gotowe.
A, to jest!
Dzień dobry.
A!
Dzień dobry.
Proszę się położyć.
Ja się trochę boję.
Nie, no proszę pana, proszę się położyć.
Niech pan się nie boi.
Nic tam pani nie stanie, to jest tylko mierzenie pulsu.
Nie, nie usłyszę.
Szybkie, szybkie znieczulenie na godzinkę.
Proszę pana, to jest tylko mierzenie pulsu.
Szybkie znieczulenie na godzinę.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
I przy okazji da, postawię mu tu leki, żeby miał. Proszę pana. Proszę pana.
Nie, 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 nie. Co się dzieje?
Proszę pana. To są tabletki, gdyby pan się bardzo źle poczuł, to proszę je zjeść.
Tak.
O, dobra.
To proszę popić jedną, jakby się pan bardzo źle czuł, a nas by nie było.
Dobra.
Spokojnie, nic panu nie grozi.
Dobra, dobra.
I, a tu będzie jeszcze cała apteczka leków.
Uff.
Proszę pana, jest pan w dobrych rękach.
Uff. Uff, dziękuję.
Proszę się położyć. Tutaj są pikacze.
Jeszcze? Ile będziemy?
Proszę pana, niedługo przewieziemy pana do innego szpitala.
Tak.
Ile będzie?
Przewieziemy, przewieziemy go na nasz prywatny serwer.
Tak.
Dobra, czyli, a mogę już iść?
Musimy to zrobić. Czekaj.
Mogę już iść?
Musi pan, musi, musi pan troszeczkę tutaj odleżeć.
Nie, nie możesz pan jeszcze iść.
Em, zaraz wracam po przerwie.
Mm. Ja napiszę,
Zawozimy, zawozimy pana do dobrego miejsca.
Ej, co jest grane?
ja napiszę druga część, druga część, którego będzie druga część?
Za chwilę.
Nie musimy jakąś datę. O, dziesiątego lipca.
Nie wiem.
Lipca, dawaj. dziesiątego lipca.
Nie.
Ja nie mogę!
Na pewno nie w lipcu. Jutro. Kolejna część za kilka minut.
Jutro.
Ale tam, ja, ale ja już na, mi się nagrało i to.
Na pewno nie w następny piątek, bo ja wyjeżdżam.
Słuchajcie. Kolejna część będzie za chwileczkę.
Ale ja już skończyłem odcinek.
Za chwileczkę kolejna część. Do widzenia, pa!